Dobra, cześć, witajcie. To znowu my jesteśmy w siedzibie Triplexa. No i dzisiaj mamy dla Was coś fajnego do ogłoszenia, ponieważ zbliża się wielkimi krokami.
Cześć, witajcie. Zbliża się wielkimi krokami 24 kwietnia, wielkie święto w naszej firmie, a mianowicie branżowy dzień materiałów pirotechnicznych, profesjonalnych albo półprofesjonalnych do profesjonalnego zużycia w Triplexie.
Dokładnie tak, będzie pirotechnika klasy czwartej i jest to, myślę, wyjątkowa okazja dla wszystkich miłośników, aby zobaczyć ją na żywo. No i co? Będzie też oczywiście strefa widza, tak jak od wielu lat w Triplexie, więc zapraszamy wszystkich, którzy kochają fajerwerki, do strefy widza. Oczywiście śledźcie nasze social media, wtedy dowiecie się więcej, gdzie, co i jak, żeby być z nami na bieżąco. Czeka Was mnóstwo atrakcji. Myślę, że jakieś fajne konkursy zrobimy w strefie widza. Będę ja, będzie paru innych youtuberów, więc też będzie można pogadać, zbić pionę, jakieś tam foteczki zrobić. No i dlaczego warto przyjechać do nas?
No, cała nasza 30-osobowa ekipa Triplexu zaprasza Was serdecznie tego 24 kwietnia do nas, do Miennic, a potem do Pierwoszowa, gdzie będziemy ostrzeliwać materiały, tak jak mówiliśmy, klasy F4, ale też F3 i F2, bo i takie również są do użytku, nazwijmy takiego profesjonalnego, czyli po prostu materiały, z których możecie zrobić sobie taki swój pokaz prywatny. Będą też materiały dzienne, będzie też estradówka. No zobaczymy jeszcze, co będzie, bo teraz niestety, ale ciemność robi się nam coraz później, więc tego czasu na strzelanie bez zakłócania ciszy nocnej, no tego czasu się robi coraz mniej. Ale na pewno będziecie zadowoleni. Zapraszamy. Tak jak powiedział Marcin, strefa widza, trochę niespodzianek. Jak macie jakieś pomysły, jakie chcielibyście, żeby tam niespodzianki były dla Was, to dajcie nam znać. Chętnie się zainspirujemy Waszymi pomysłami. No i cóż, no do zobaczenia. Dla tych, którzy nie mogą przyjechać, oczywiście będzie transmisja na żywo na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, nie wiem, gdzie się dam, tam będziemy pokazywać.
Będziemy Was informować, tak jak mówiliśmy, na naszych social mediach. No i wiecie, no, dla kogo jest ta impreza? No przede wszystkim dla sklepów, dla hurtowni, ale tak jak mówiliśmy, dla wszystkich, którzy kochają pirotechnikę, my serdecznie zapraszamy. Tak jak mówiliśmy, na naszych social mediach bodajże 7 kwietnia będzie pierwsza informacja. Wy to oglądacie 4 kwietnia w piątek. I co najważniejsze,
Słuchajcie, szczegóły będą wkrótce na social mediach, także oglądajcie wszystkie informacje na bieżąco. Szczegóły to znaczy godziny spotkania, to jak długo będzie to wszystko trwało. Zapraszamy.
no i przede wszystkim też będą mogli zobaczyć szelki na żywo, a to nie jest jakby dla... W sensie mówię o widzach, takich jak ja na przykład, zobaczyć szelki na żywo 4, 5 i nawet 6-calowe, to jest coś naprawdę wow. No i oczywiście taką pirotechnikę, która z nami jest, nie na co dzień można to zobaczyć, tak mówiłem na początku, więc serdecznie zapraszamy.
Wiecie, to jest trochę tak jak krawiec. Będziemy pokazywać Wam materiały, z których się szyje pokaz, tak? Czyli pewne rzeczy będą może dla niektórych nawet nudne, no bo taki rzymski ogień, który strzela 8 razy tylko efektem ogona, no dla niektórych może to być nieciekawe, albo kandle bandle, które przez 30 sekund strzelają jakimiś kulkami do góry, więc to dla niektórych też może być nudne, ale to jest właśnie ta igła, ta nitka, ten guzik, z których później krawiec szyje coś pięknego. I na tym polega właśnie cała sztuka, żeby z takich materiałów uszyć coś fajnego. A Wy macie okazję tego 24 kwietnia zobaczyć te półprodukty, z którym potem robi się wspaniałe obrazy na niebie.
Dokładnie tak, więc to była taka szybka informacja na temat demo F4 w Triplexie 24 kwietnia w Pierwoszowie?
W Pierwoszowie, Karczma Miłocin.
Pierwoszowie, tak. Dokładnie tak. I tak jak mówiliśmy wcześniej, więcej informacji na pewno znajdziecie na naszych social mediach, więc obserwujcie Triplexa, żeby być na bieżąco. I co?
Do zobaczenia.
Miejmy nadzieję, że do zobaczenia. Czy na żywo, czy za ekranów. Bądźcie z nami. Cześć.
Pa.